Witam, witam. <clears throat> Losowanie tych kostiumów. Udało mi się uzbierać 24. Szkoda, że jednego nie mam, byłoby 25. Chciałbym chyba tego trafić. Ale ogólnie najbardziej, nie wiem. Myślę, że Kadilen to byłoby najlepiej. Kadilen może tego. Może śmiałego kła. O tą. Tych mam już dwóch, więc nie chcę. Marianę może. No, fajnie byłoby pięciogwiazdkową. Dobra. No to zaczynamy. O kurwa, ale jaja. Zobaczymy, co się trafiło. Napój. Ostrze domaszku też bardzo dobrze. Brakowało mi. Mały John. I tu... I Kolen. Dobra, losowanie myślę, że nie jest złe. Szkoda, że Torna nie mam zrobionego. On ma pierdzielnięcie bardzo duże. Z tego co widziałem. 540, bardzo duże. Dobra, dzięki, hej.